Pewnego dnia podczas zarywania nocki.
Bombastic side eye.
Dzień dobry bądź dobry wieczór, ja nazywam się Mroczny i zostałem powołany, żeby kraść. Udało mi się dobrać do bety Paydaya trzeciego i no, względem dwójki ta gra się dużo bardziej różni. Jeśli chodzi o mechaniki, te wszystkie działania in-game i takie tam, to wyjaśnię je podczas grania, bo nie ma sensu je tłumaczyć z menu głównego. Więc sobie przejdźmy do innych zakładek, jakie tutaj są. Mamy tutaj loadouty, dzieli się to tutaj na brońki i appearance. No wiele tutaj rzeczy jest znajome, no wiadomo, primary weapon, secondary weapon, tam jakieś tam deployable rzeczy. Ale tutaj widać parę nowości, między innymi Overkill Weapon. Co to jest? Z tego, co się orientuję, jak się robi napady na głośno, to gdy się wykonuje jakiś objective, to wtedy z takiego helikoptera, co lata nad nami, czasami wypada zaopatrzenie i właśnie wtedy tym zaopatrzeniem, tym dropem może być właśnie Overkill Weapon, które są jakimiś takimi silniejszymi broniami. Ale co ciekawe, to w ogóle nie zastępuje nam tych dwóch broni, które mamy, tylko jakby to jest nasza trzecia broń. Jest to spoko pomysł po prostu. To daje taką, nie wiem, jak to określić, taką większą swobodę w robieniu buildu, bo jakby możemy mieć jakieś takie normalne dwie bronie i potem wiemy, że w trakcie gry tam dropnie jakaś tam trzecia sytuacyjna broń. No właśnie na przykład w Paydayu dwójce on to granatnik był taką bardzo sytuacyjną bronią, którą mamy na przykład tutaj, bo w nim było bardzo mało amunicji. No i on w zasadzie był taką sytuacyjną rzeczą. No to teraz możemy mieć jakieś dwie normalne bronie i nie zabierać slota na te overkill broń. Tylko ona tam po jakimś czasie sobie spadnie i będziemy mieć broń na trzeci slot. Mamy też nowe, stare gadżety. Między innymi jest stary, dobry jammer. Też jest mikrokamera i tam jakaś Infrasonic Mine, które chyba są zastępstwem dla Trip Mine'u z dwójki, ale kompletnie nie mam pojęcia, jak się ich używa w grze, bo kiedy sprawdziłem w ustawieniach kontrolki, to wszędzie tutaj pisze Missing String Table Entry i nie mam totalnie pojęcia, który klawisz jest za co odpowiedzialny i dlaczego E jest odpowiedzialny za aż tyle rzeczy. Mamy też tutaj skille. Jest to takie połączenie perk decków i tych skilli, co się zdobywało tam punkty za wbijanie levela. Działa to w taki sposób, że możemy sobie brać skille z każdego drzewka, nie? Ale na przykład nie możemy sobie wziąć tego skilla, tylko najpierw trzeba wziąć ten, a dopiero potem ten. Tutaj są wytłumaczone mechaniki w prawym dolnym rogu, teraz zauważyłem. I właśnie, wiele z tych zdolności jest bardzo podobnych do tych, które były w dwójce. I wiele też dostało reworka, na przykład nie ma już czegoś takiego jak dodge.
Nie ma już czegoś takiego jak dodge, jest rush. Nie mam pojęcia, jak działa ten rush, ale ja mam nadzieję, że to będzie dużo lepsze od tego dodge'a i dużo bardziej satysfakcjonujące i takie sprawiedliwe, bo perk deck oparty w 100% na RNG, czy oberwiesz, czy nie oberwiesz, no był trochę chujowy. No i najważniejsze. Kosmetyka. Tutaj wiadomo, można sobie wybrać ludzika, jakąś tam maskę sobie wybrać, nie? Tam kolorki i takie tam. Ale Payday 3, w Payday 3 rzeczy kosmetyczne poszły o krok dalej, bo poza maskami i postacią, które od zawsze można było zmieniać, to jeszcze zostali przy dosyć świeżej rzeczy, jaką są rzeczy z Tailor Packów. Jak nie wiecie, czym są Tailor Packi, to w dwójce to były takie pakiety, które dodawały ubrania do postaci. No i tutaj na przykład w becie możemy sobie kupić ładny dresik. A właśnie! Przejdźmy teraz do wisienki na torcie tej kustomizacji, którą możemy znaleźć w loadoutach. Bo teraz najlepsze, widzowie. Nie dość, że możemy zmieniać wygląd naszej postaci, to jeszcze możemy zmieniać wygląd broni, ale popatrzcie, jak to wygląda. Wciskamy T i tutaj mamy różne kolory. I <laughs> to wygląda tak źle. Starbreeze mówiło, że w Paydayu trzecim będzie wolna ręka co do kustomizacji broni i w ogóle dodali rzeczy. Właśnie dodali takie zarąbiste rzeczy, jak jakieś tam, dodali jakieś charmy, dodali jakieś fajne naklejki, nie, tego typu. I te malowania broni, no tylko <laughs> wygląda to, jak wygląda. Te wszystkie dodatki kosmetyczne są spoko, te breloczki, naklejki mega mi się podobają, ale te kolory i patterny to po prostu dają taki feeling, jakby ta broń była z plastiku, jakby to była jakaś zabawkowa broń. Nie wiem, w ogóle te patterny są jakieś śmieszne, no patrzcie, on to dosłownie zmienia kolor jednej rzeczy. Imo Starbreeze powinno dodać jakieś takie patterny w stylu takie, jak są na maskach, wiecie, że nie wiem, że tutaj będzie jakiś szlaczek, nie, jakiś smok, struś, nie, czy tam cokolwiek. A nie, że jedyne, co zmienia, to tam magazynek albo, nie wiem, lufę. Jak sobie omówiliśmy tutaj te wszystkie zakładki, to teraz przejdźmy do faktycznej rzeczy, która nas interesuje w grze komputerowej. Zakładka Graj. Tam sobie klikamy i teraz mamy tutaj taki ekran. No zapewne będzie tutaj więcej napadów. Wygląda to trochę jak na Crime Spree. Mamy tutaj na razie tylko jeden heist. Z tego, co Starbreeze mówiło, na premierę ma być aż 8 napadów. Więc no, 8 razy więcej niż już teraz.
Wow! I co ciekawe, teraz w trójce są tylko 4 poziomy trudności, a nie tyle, ile było wcześniej, nie pamiętam. W każdym razie było ich dużo. No i tutaj możemy się między tymi trybami przełączać, nie? Tutaj z każdym tym trybem tutaj coś innego, na hardzie są te kamery niezniszczalne, potem jest jakiś Cerberus Core, tam hakowanie, coś tam z hakowaniem, jakiś jest lead guard with endless radio spawns. No tak, i teraz są tylko 4 poziomy trudności, więc nie zrobicie sobie misji na one downie i po skończeniu misji nie dostaniecie 17 osiągnięć za poprzednie niższe poziomy trudności, nie zostaną dodane do waszej puli 1152 achievementów z 71 112 do zrobienia, które jeszcze macie. Więc moim zdaniem to jest na plus, bo naprawdę po prostu tych poziomów trudności było za dużo i one się praktycznie niczym nie różniły. No, czym się różni normal od very harda? Czym overkill jest gorszy od Mayhema? No praktycznie niczym, nie? Takie faktyczne różnice w dwójce były na normalu, overkillu i one downie. A tutaj z kolei to naprawdę między normalem a hardem jest spora różnica. Zagrałem sobie na obu i no odczułem, że na hardzie jest troszeczkę trudniej. I tutaj najciekawsza rzecz, mamy matchmake. Nie ma już lobby, tak jak było w Paydayu dwójce, że szukało się na tej mapie lobby, która nas interesuje, tylko gra sama znajduje nam 3 pokraki, które zawsze popsują ci twoje podejście na cicho. Chciałem tę misję zrobić na cicho, bo chcę zobaczyć, jak to teraz wygląda. Gameplay na głośno nie szczególnie się jakoś zmienił, no poza tym, że dodali movement jak z Titanfalla. No i to overkill broni. A właśnie! Mega ważna zmiana. Teraz w trójce nie ma czegoś takiego jak w dwójce trzeba było uważać, żeby nie być za dużo cicho, bo to im miałeś tego mniej, to zmniejszało szanse na twoje wykrycie.
Concealment. Concealment.
Oj, teraz w ogóle są takie cutscenki na start misji. Bardzo klimatyczne, bardzo mi to się podoba. Też pozwala zobaczyć, jak mniej więcej wygląda mapa. Spoko to jest. Ale wracając, teraz na cicho można dosłownie każdą bronią grać, nie?
The bank's vault is brimming with cash, waiting to be transported out of there.
To jest naprawdę cool.
Door is magnetically sealed.
Nawet jak taki kasztan, który ci się wbija do lobby i nie możesz tego zrobić misji na cicho,
You need to take out the power before you can disable the lock. Find the circuit breaker connected to it. All right, now disable the switch box's security.
no to nawet jeżeli to się stanie, no to jest szansa, że po prostu dacie radę to potem zrobić na głośno bez problemu.
The controls are in the power room upstairs.
Generalnie na tej mapie na cicho chodzi o to, żeby właśnie znaleźć tutaj korki i im je wywalić.
Watch the guard.
Potem znaleźć taki pokój, zhakować komputer i tam się wbić do sejfu. No ale to zobaczycie w trakcie. Ma kartę.
O, ta gra jest w becie, ta gra jest w becie, pamiętajcie, ta gra jest w becie.
That's weird.
Okej, teraz daliśmy ten decoy i można sobie tutaj przejść na klatkę schodową. Zajebiście.
There's a guard.
There's a guard.
Okej. Na drugą kartę. Jest cacy. Te randomy to się po prostu kręcą i nie wiem, co oni robią. Okej.
Guard, over there.
Z tego, co się orientuję, teraz muszę iść tutaj, do tego pokoju. A muszę chyba maskę założyć, w ogóle inaczej nie zabiję. Teraz mogę ciało spakować. A. Ale nie mogę do bodybaga? To bez sensu.
Hello? Yeah, I just wanted to say, did you know that a person can bleed to death in less than 20 seconds? No, that's not weird. You calling me all the time, that's weird.
Ja pierdolę. Jestem w ogóle w szoku, że twórcy dali radę zrobić mapę prostszą niż Bank Heist, która jest actually ciekawa. Bo w Bank Heistie jedyne, co robisz, to szukasz karty, wyłączasz kamery, drillujesz się 5 minut, zgarniasz loot. Albo jak jesteś na głośno, to robisz rozpierdol, drillujesz i zgarniasz loot. To tutaj to właśnie testujesz wszystkie nowe mechaniki, sprawdzasz co i jak, nie? To jest w ogóle niesamowite, ile teraz możesz zrobić jako cywil. Słyszałem, że tam niektóre misje... Co się dzieje? No to skasztanił. Ja nie mogę, ja chciałem sobie... A tak dobrze już szło na cicho! Jezu, no o tym mówię! Dobra, już przynajmniej... Dobra, ale właśnie to jest piękne, nie? Że można wnieść jakąkolwiek broń na cicho i teraz właśnie jak taki kasztan zepsuł podejście na cicho, to możemy sobie teraz normalnie na głośno to zrobić, mam broń. Ale teraz na głośno też jest dużo fajnych mechanik, bo na przykład tutaj jest teraz faza negocjacji i jak mamy cywilów związanych, to możemy się nimi handlować za dodatkowy czas, zanim się asalt zacznie.
I też w ogóle AI jest lepsze wszystkiego, cywilów, strażników, przeciwników. Jest teraz dużo lepsze. Właśnie też ci ochroniarze, nie? Też są zarąbiści. Właśnie nie wiem, czy zauważyliście, ale wcześniej jak tam sobie łaziłem po tym biurowcu, to tam było public area, private area i security area. I w public area można się bez problemu normalnie przemieszczać.
Place the thermite in the hallway above the vault.
W private area, jeżeli cię strażnik złapie, to wtedy cię odprowadza do strefy publicznej. Jakby napad się nie kończy, jeżeli strażnik cię przyłapie, tylko po prostu jesteś odprowadzany.
I'm tracking another assault team. They'll be there in about 30 seconds.
To jest naprawdę cool i dopiero jak w security area cię przyłapie, dopiero dzwoni na pały. To jest naprawdę zarąbiste. Jeszcze w ogóle właśnie to lurowanie, nie, że ten głośnik wcześniej odpaliłem i ten strażnik tam podchodził. Nie, naprawdę, stealth?
The thermite burns fast if you add more bags to it.
Stealth w Paydayu jest teraz naprawdę zajebisty.
Just make sure you don't overdo it.
I jeszcze fakt, że są te pagery zaznaczone na mapie. Znaczy na mapie. O. Nie podoba mi się jedynie ten, że kontrolki bardzo zmienili. W sensie nie wiem szczerze, czy to jest dobra zmiana. Znaczy, no idzie się przyzwyczaić, ale na początku jak próbowałem sobie samemu zrobić tę misję na cicho, to przypadkiem zamiast rzucić cywila, to rzuciłem granat. Oj, tutaj właśnie na głośno.
The water from the sprinklers is affecting the thermite.
Teraz jak tutaj gramy na głośno, to właśnie tutaj chcemy się przepalić przez safe.
Turn them off. We don't have time for smoke.
Znaczy chcemy przepalić podłogę, żeby się tam wbić do safe'u przez dziurkę. Normalnie jakbyśmy to robili na cicho, to wtedy ten. Jakbyśmy to robili na cicho, no to jakoś tam ten safe trzeba byłoby otworzyć, potem na cicho można było ten loot zgarnąć. I właśnie to jest też zajebiste. Można wziąć kogoś i mieć jako ludzką tarczę. To jest super. Właśnie, zróbmy test wytrzymałości. Nie no, to jest bez sensu, no chłop może sobie do mnie podejść po prostu. Czekaj. A teraz na przykład oni do mnie strzelają? Ej, jak mam chyba cywila, to oni chyba do mnie nie strzelają.
The cops are pulling away, but don't think they'll give up that easy. Stay frosty.
Ja mogę go zrzucić?
Naders are incoming!
Ja zrzuciłem, ale to w sumie niewiele zrobiło. No, on nie poniósł żadnych obrażeń, a ja sobie kostkę skręciłem. No, co to ma być? O kurwa, granat!
Oj, właśnie teraz tutaj dziurka się wypaliła. O! I właśnie tutaj, to jest zarąbiste. Tutaj właśnie jak pani powiedziała, tutaj jak się te drzwi otworzą, to wtedy tutaj się aktywuje taki mechanizm, który jak się go nie zdeaktywuje na czas, to wtedy pieniądze są uwalone atramentem. To jest też mega cool, nie? Że to nie jest takie proste zgarnięcie lootu, tylko tutaj też trzeba faktycznie się z kimś zintegrować, nie?
Rescue units have arrived.
Że jeden bierze jedną stronę, drugi drugą stronę.
Van is on its way. Get to the main road.
No i teraz tutaj mamy łup, tam jakieś tam pieniądze i teraz idziemy do vana. Też w ogóle chyba przyjazne boty mają lepsze AI. Ale nie wiem, w sensie jak ja raz grałem, ja zagrałem generalnie raz na cicho i raz na głośno. Ja nie wiem, czy po prostu random dał botom torby, ale boty mogły nosić torby.
Bollards.
I wydaje mi się, że one podniosły tutaj same z siebie, więc to też jest spoko. O i tutaj właśnie trzeba te barykady obniżyć. Tutaj jest jedna uwaga, bo ja właśnie na tym pierwszy raz grałem na głośno na hardzie, co nie było mądre, ale ostatecznie mi się udało wygrać, to za drugim razem nie pokazuje, gdzie są te generatory. I byłoby naprawdę fajnie, gdyby pokazywało, bo autentycznie nie mogłem ich znaleźć z randomem. Że naprawdę muszę pochwalić tę grę, że ona teraz tak dobrze chodzi na tym nowym silniku. Ten model strzelania w ogóle teraz jest naprawdę taki fajny. Jeszcze da się robić takie ślizgi jak w Titanfallu. O. <laughs> No i patrzcie, patrzcie, jaki parkour.
Good job. Just don't let your guard down. They'll be back.
No i teraz van przyjechał. No i wiadomo, kasa do vana, klasyk.
We've stolen a lot of cash already, but there's always room for more.
No i teraz jest ten Team Escape. Tylko właśnie głupie jest to, że jest licznik tego escape'a, to się nie zalicza, jak już po prostu wszyscy stoją, tylko chwilę trzeba zaczekać. No i tutaj właśnie jest ten Infamy Progression jakiś tam challenge się wypełnia, nie wiem, o co szczerze, szczerze z nimi chodzi. Także tak się na razie prezentuje Payday 3. Nie, ale generalnie Payday 3, jeżeli chodzi o te wszystkie mechaniki, jeżeli chodzi o gameplay, jest cudowny. Te wszystkie nowe mechaniki na głośno, że można z cywili robić tarcze, te wślizgi, ten movement w ogóle, system strzelania, na cicho te nowe możliwości, jak się jest cywilem.
Naprawdę wszystkie mechaniki, gameplay jest... Mua. Brakuje jedynie tylko kontentu. Bo na razie tego kontentu jest jakaś śmieszna ilość, jest tylko jeden napad, tam kilka broni, nie wiem, tam jakieś tam dosłownie 4 podstawowe postacie, tutaj prawie nie ma nic, no ale to jest tylko beta, nie? Tam na premierę no to zakładam, że będzie więcej tego kontentu. No i właśnie, co do premiery. Gra ma premierę za 1,5 miesiąca. Ja raczej na pewno będę w nią grał i możecie dać znać, czy chcecie, żebym nagrywał dla was Paydaya 3. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, możecie zostawić jeszcze komentarz. I dajcie znać, czy wam się Payday podoba, co myślicie o becie, jeżeli w nią graliście i czy chcecie widzieć więcej Paydaya na kanale. Sesja komentarzy jest dla was, a ja się z wami żegnam i widzimy się w przyszłych materiałach.